Uwielbiajmy Króla miłości, który wciąż przychodzi w mocy i chwale. Duch Pocieszyciel w sercach gości, prowadzi drogą, wciąż nas niech wspomaga stale. Duchu Święty, niech ogień Twój serca rozpala. Duchu Święty, niech ogień Twój serca rozpala. Rozpoczynam dzień z Duchem Świętym. Duch bowiem wspiera nas w naszej słabości. Bracia i siostry, dziś o poranku otwieramy nasze serca na obecność Ducha Świętego. On nie przychodzi jak burza, ale jak delikatny powiew. Przynosi pokój, światło i odwagę. Pozwólmy Mu nas prowadzić. Oddajmy Mu nasz dzień, nasze myśli, słowa i czyny. Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, rozpal serce me, rozpal serce me. Duchu Święty, przyjdź, niech Twa łaska spłynie dziś, niech Twe światło w duszy lśni. Duchu Święty, prowadź mnie, prowadź mnie. Zapraszam do wspólnej modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Duchu Święty, przychodzę do Ciebie z porannym światłem w oczach i z pragnieniem pokoju w sercu. Tchnij we mnie Twoje życie, czyste, łagodne, odważne. Wypełnij ciszę, w której jeszcze nie wypowiedziałem żadnego słowa. Bądź moją decyzją, moim spojrzeniem, moim działaniem. Dziś chcę iść tam, dokąd Ty prowadzisz. W Tobie odnajduję sens, prostotę i pokój. Amen. Poranek pachnie ciszą, jakby wszystko czekało na pierwszy krok. Powietrze ma smak nowego początku. Duch porusza się cicho. Duch porusza się cicho, ale Jego obecność wypełnia cały dzień. Nie jestem sam, jestem posłany. Duch porusza się cicho, Duch porusza się cicho. Duch Święty nie tylko daje światło, On sam jest światłem, które nie zna zmierzchu. Niech nasze serca pozostaną otwarte na prowadzenie Ducha przez cały dzień. W ciszy, w rozmowie, w pracy On jest. Niech każdy krok będzie modlitwą, a każde spotkanie miejscem łaski. Bracie, siostro, niech Duch Święty Cię dziś napełnia pokojem, który nie zna lęku, miłością, która nie zna granic, światłem, które rozprasza każdą ciemność. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, tchnienie poranka, jesteś obecny, gdy milknę. Prowadzisz mnie bez słów i stajesz się moją odwagą, moim światłem, moim wewnętrznym pokojem.
Duchu Święty, tchnienie poranka, Duchu Święty, tchnienie poranka, jesteś obecny, gdy milknę, prowadzisz mnie bez słów. Dziś idę z Duchem Świętym, spokojny, odważny i pełen życia. Bracie, siostro, jeśli to poranne spotkanie było dla Ciebie pomocą, subskrybuj, zostaw serce i podziel się z innymi. Twój gest może być zaproszeniem do modlitwy dla kogoś, kto właśnie jej potrzebuje. Każdy dzień z Duchem Świętym jest drogą z miłości ku miłości. Amen.